Cześć, z tej strony Codziennie Lepszy, a to jest kolejny odcinek z serii Daily360. Dzisiaj będziemy troszeczkę mówić o motywacji, ponieważ zbliża się nowy rok i w tym nowym roku, jeżeli chcemy wystartować na pełnej petardzie i osiągać swoje cele, no to warto by było o tym pogadać. Teraz dzisiaj jest bardzo modne mówienie, że nie ma co polegać na motywacji, ponieważ warto polegać tylko na dyscyplinie, bo dyscyplina jest czymś, co utrzyma nas w działaniu nawet wtedy, kiedy motywacji braknie i tak dalej. I zgoda, ja to podtrzymuję, tym bardziej, że motywacja, stan motywacyjny to jest tak naprawdę stan emocjonalny. Emocje są zmienne, więc motywacja raz jest, raz jej nie ma, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, w związku z tym, że jest to emocja i stan emocjonalny, to nie można go kontrolować, a kiedy czegoś nie można kontrolować, to nie można na tym polegać, więc to oczywiście, że tak. No a dyscyplina z kolei jest umiejętnością, jeśli coś jest umiejętnością, znaczy, że można to trenować. Więc logiczne jest to, że na dyscyplinie warto polegać, na motywacji nie warto polegać. Ale mówienie w takim wypadku, że warto polegać tylko na dyscyplinie, a motywację w ogóle ignorować i działać cały czas pomimo, cały czas się szarpać, czy mi się chce, czy mi się nie chce i tak dalej, jest trochę pełne ignorancji, bym powiedział. To jest głupie po prostu, bo w momencie, kiedy tak mówimy, to jest trochę tak, jakbyśmy mówili, że nie warto polegać na tym, żeby wezwać koparkę i wykopać rów, skoro bardziej opłaca się polegać na przykład na sile mięśni i na łopacie, bo to jest niezawodne, a koparka może się zepsuć albo nie dojechać, nie? Więc owszem, możesz polegać na dyscyplinie i wyłącznie polegać na dyscyplinie i totalnie ignorować kwestie motywacyjne, albo możesz podejść do tego w ten sposób, że w momencie, kiedy tej motywacji nie czujesz, to wtedy polegasz na dyscyplinie, natomiast warto cały czas starać się dbać o to, żeby tę motywację jednak czuć, bo to jest po prostu coś, co cię troszeczkę pchnie do przodu. Czyli możemy sobie pomóc tą motywacją, nie warto na niej polegać, bo nie ma co na tym polegać, bo nie możemy tego kontrolować, czyli polegamy na umiejętności, jaką jest dyscyplina, bo to możemy kontrolować i to możemy trenować. Natomiast możemy cały czas starać się, żeby po prostu nie mieć aż tak pod górkę. Czyli w momencie, kiedy my podchodzimy do tego wszystkiego w ten sposób, że polegamy tylko na dyscyplinie i robimy z tego jakąś taką kwestię bohaterstwa, walki pomimo tego odczuwania demotywacji, walki z oporem, ciągłego szarżowania, ciśnięcia i tak dalej. I takie wiecie, ja czytam na różnych forach, jak ludzie piszą o tym, żeby spuszczać sobie wpierdol, bo to hartuje ducha i tak dalej, brać zimne prysznice i w ogóle spoko, to wszystko jest fajne.
Ale robimy z tego wtedy takie bohaterstwo, taki mesjanizm zupełnie niepotrzebny, bo przecież możesz działać pomimo braku demotywacji, ale wciąż nie robić z tego nie wiadomo jakiej filozofii, po prostu robić swoje, a jednocześnie dbać o to, żeby mieć tę motywację po to, żeby nie było ci tak trudniej. Po co cały czas forsować się i iść pod górkę, jeżeli możesz sobie ułatwić i w momencie, kiedy trzeba iść pod tą górkę, to idź pod górkę, ale w momencie, kiedy możesz iść po linii prostej albo iść po prostu w dół, to idź w dół, wybierz drogę łatwiejszą w kontekście realizowania swoich celów, o to mi chodzi, tak? Bo w momencie, kiedy ta łatwiejsza droga jest prokrastynacją albo jest uleganiem jakimś pokusom, to oczywiście wybieramy drogę trudniejszą, ale w momencie, kiedy jesteśmy sobie w stanie ułatwić intencjonalne działanie w kierunku naszych celów, to utrudnianie go sobie na siłę w imię jakiejś wyższej idei, utrudniania sobie dla samego utrudniania, to nie jest mądre, to jest debilizm po prostu. I to trzeba sobie powiedzieć jasno. Więc kiedy trzeba, to działamy pomimo, czyli działamy bazując na dyscyplinie. Odłączamy się od tego, co czujemy i co myślimy, bo to nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, co robimy. Ale jednocześnie możemy cały czas pracować nad tym, żeby jednak czuć tę motywację i żeby wprowadzać się w pozytywny stan, który ułatwi nam działanie, bo skoro możemy sobie coś ułatwić, to jest to mądre i warto to stosować. I to jest taki pierwszy przekaz. Drugi przekaz, wynikający z tego wszystkiego, to jest to, żeby popatrzeć właśnie na motywację jako na stan emocjonalny i zdać sobie sprawę, poza tym, że nie możemy tego kontrolować, z jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Jeżeli ktoś patrzy na motywację jako na umiejętność, tak samo jak na dyscyplinę, to umiejętność można mieć albo jej nie mieć. I to jest jakaś skala, czyli ktoś może grać w piłkę kiepsko, ktoś może grać w piłkę średnio i ktoś może grać w piłkę dobrze. Jeżeli wzięlibyśmy umiejętności samodyscypliny pod kątem skali od 1 do 10, to mogę mieć tę umiejętność na 0, kompletnie nie mam samodyscypliny. Mogę mieć na 5, a mogę mieć na 9 na 10, nie? Czyli od 0 do 10. Natomiast w związku z tym, że motywacja nie jest umiejętnością, a jest stanem emocjonalnym, to zwróć uwagę, że kiedy jesteś radosny, to możesz być średnio radosny, mało radosny, nie być radosny, ale również możesz pójść w stronę smutku i zejść na tej skali niżej. Więc jeżeli motywacja jest czymś, co faluje, bo stan emocjonalny faluje, raz jest, raz go nie ma, raz jest taki, raz jest inny, to kiedy zdasz sobie z tego sprawę, to zdasz sobie sprawę, że to nie jest skala od 0 do 10, tylko to jest skala od minus 10 do 10. Czyli możesz być zmotywowany, być w stanie neutralnym albo być zdemotywowany. I dlatego o tym mówię, ponieważ praca nad motywacją nie polega tylko na tym, żeby być cały czas w stanie ultra zmotywowanym, tylko czasami polega na tym, żeby wychodzić ze stanu demotywacji.
Czyli w momencie, kiedy cały czas się ze sobą szarpię, cały czas bazuję na tej dyscyplinie, na tej silnej woli i tak dalej, to jest to super. Oczywiście trenuj, to działaj. Ale w momencie, kiedy widzisz, że jest ci trudno, jest ci ciężko, zastanawiaj się cały czas, jak mogę sobie to ułatwić. Bo zejście na tej skali z -5 na 1, albo na 2, albo na 0, albo na -2, to jest jakaś poprawa na skali. To sprawia, że jest ci łatwiej, mniej się musisz szarpać. Kiedy mniej się musisz szarpać, mniej pokładów siły woli i mniej uwagi zużywasz na to, żeby się szarpać, a więcej możesz tych zasobów zużyć <clears throat> na rzeczywiste działanie i osiąganie wyników. Bo jeśli cała twoja walka <clears throat> i cała twoja energia idzie na to, żeby się ze sobą szarpać, żeby w ogóle zacząć coś robić, no to poświęcasz mnóstwo zasobów na to, żeby w ogóle zacząć. I wtedy, kiedy rzeczywiście już działasz, kiedy rzeczywiście się rozpędzisz, to masz już mniej siły, to masz już mniej zapału, to masz już mniej zasobów w ogóle intelektualnych i tak dalej, zmęczenie decyzyjne, zmęczenie myśleniem, zmęczenie w ogóle samym tym faktem, że musiałeś się jakoś zmobilizować do działania, to już sprawia, że te efekty nie będą tak dobre. Więc oczywiście warto bazować na dyscyplinie, warto nie polegać na motywacji, czyli nie uzależniać swojego działania od stanu motywacyjnego, bo nie mogę go kontrolować, ale zdać sobie sprawę, że jest to na skali od -10 do 10 i popatrzeć na to w ten sposób, że mogę zawsze zrobić cokolwiek, żeby sobie ułatwić i cały czas planować, zastanawiać się, co mogę zrobić, żeby bardziej się zmotywować, nie po to, żeby polegać na motywacji, tylko po to, żeby tak się nie szarpać ze sobą, żeby nie musieć polegać tak bardzo na dyscyplinie. Czyli trenować umiejętność dyscypliny oczywiście, ale starać się robić tak, żeby cały czas nie musieć na niej polegać, żeby to działanie nie było cały, cały czas taką szarpaniną, cały czas taką walką ze sobą, jakimś robieniem z tego nie wiadomo jakiego bohaterstwa i mesjanizmu, tylko po prostu, żeby robić to, co do mnie należy. Jeżeli nie czuję motywacji, to robić to mimo to. Natomiast jeśli jestem neutralny, to spróbować trochę wprowadzić się w pozytywny stan, dzięki czemu będzie mi jeszcze łatwiej i dzięki temu, że będzie mi łatwiej, osiągnę lepsze efekty, bo mniej będę musiał się nakręcać, mniej będę musiał zużywać zasobów na w ogóle na to, żeby zacząć i żeby kontynuować, bo po prostu będzie to dla mnie działanie bardziej automatyczne. I to na to Ci chciałem zwrócić uwagę, że motywacja jest na skali od -10 do 10 i dlatego nawet jeżeli jesteś w stanie neutralnym, możesz wprowadzić się w stan lekko pozytywny po to, żeby sobie pomóc. Natomiast jeśli jesteś w stanie głęboko negatywnym, to oczywiście możesz działać pomimo, ale możesz cały czas myśleć też nad tym, jak spróbować, żeby ten stan trochę poprawić, bo to, że nie masz motywacji, nie oznacza tylko, że jesteś w stanie neutralnym. Może to oznaczać też demotywację i ściągnięcie z siebie tych łańcuchów i dojście choćby do stanu neutralnego sprawia, że już mniej musisz się mobilizować, mniej już musisz ze sobą walczyć i tak dalej i po prostu mniej zasobów zużywasz na to, żeby coś robić.
Więc to jest to, co jest mega istotne do zrozumienia, więc powtarzamy kwestię. Dyscyplina, umiejętność. Możemy ją trenować, możemy na niej polegać, możemy ją rozwijać, warto to robić. Motywacja, emocja. Emocji nie możemy kontrolować, emocja jest falą od minus do 10 do 10. Jeżeli mogę coś zrobić, to mogę poprawić tą swoją motywację, bo ona wpłynie na to, że będę musiał zużywać mniej dyscypliny, więc warto to robić, warto dbać o ten swój poziom motywacji, choćby po to, żeby zużywać mniej zasobów na to, żeby w ogóle działać. I druga rzecz, o której chciałem wspomnieć, trochę powiązana z tym, to jest to, że popatrz sobie na to, bo my kiedy patrzymy na skalę od minus 10 do 10, to patrzymy czasami tak bardzo sztywno, nie? Czyli w ogóle na jakąkolwiek skalę, że ona zawsze jest taka sama. Tymczasem zwróć uwagę na to, że czasami Twoje 100% w ciągu dnia, Twojego wyniku, czy Twojego samopoczucia, czy czegokolwiek, to tak naprawdę może być 30% relatywnie. Czyli chodzi o to, że dzisiaj masz gorszy dzień, dzisiaj nie masz energii, jesteś chory i tak dalej. I danie z siebie 100% nie oznacza, że to będzie 100% takie, jak było zawsze. Być może w dzisiejszym dniu stać cię tylko na 50%, bo jesteś, nie wiem, niewyspany, bo jesteś przepracowany, bo masz gorszy nastrój i tak dalej. I oczywiście możesz dać z siebie wszystko, żeby osiągnąć jak najwięcej, ale chodzi o to, żeby nie katować się, że nie jest tak dobrze jak wczoraj, bo być może wczoraj dzień ci bardziej sprzyjał, być może wczoraj byłeś bardziej wypoczęty i tak dalej, być może były sprzyjające okoliczności, być może samopoczucie po prostu miałeś lepsze. I chodzi o to, że czasami są takie dni, kiedy naprawdę te twoje 100% czy 110%, które możesz dać z siebie, to jest relatywnie 30-40% i to jest okej. Akceptuj to, że te słabsze dni czasami się zdarzają i pracuj nad tym, żeby nawet w te słabsze dni wykorzystać maksimum swojego potencjału, ale nie ciśnij się, że to jest mniej niż było na przykład wczoraj, czy mniej niż było tydzień temu. I nie sądziłem, że kiedyś powiem to w tym vlogu, że nawiążę to do czegoś takiego, ale dawno, dawno temu oglądałem taki śmieszny serial Pamiętniki z wakacji, może kojarzycie. I tam była taka jedna scena, jak wujek uczył podrywu jakiegoś tam swojego siostrzeńca. I tam chodziło o to, że kobiety uważają mężczyzn za tych najgorszych i tak dalej, w związku, jakieś takie rozmowy. I ten wujek mu powiedział coś w tym deseń, że słuchaj młody, zawsze będziesz najgorszy, ale twoim zadaniem jest zadbać o to, żeby być jak najlepszym najgorszym. I tak samo w kontekście tego właśnie dnia, tego gorszego dnia. Skoro on już jest najgorszy, to twoim zadaniem jest zadbać o to, żeby on był jak najlepszym najgorszym dniem, żeby on był jak najlepszym kiepskim dniem. Być może możesz wycisnąć z niego coś więcej, ale nie musisz celować w twoje relatywne 100%, bo być może na dzień dzisiejszy to jest tylko 60%, 70% możliwe do osiągnięcia. Oczywiście mówię tutaj o procentach, ciężko to do końca zmierzyć, ale kiedy patrzysz sobie na tą skalę od minus 10 do 10, to być może twoja motywacja dzisiaj jest możliwa na skali od minus 8 do plus 2. I próbowanie nakręcenia się może spełznąć po prostu na niczym, dlatego wtedy warto polegać na tej dyscyplinie. Ale kiedy tylko mogę zrobić cokolwiek, żeby wyjść ze stanu demotywacji, choćby do stanu neutralnego, to warto to zrobić, choćby po to, żeby mniej się ze sobą szarpać. I to był kolejny odcinek serii Daily360. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i widzimy się jutro w następnym odcinku. Trzymaj się, hej!